Spór dotyczy układu komunikacyjnego. Budowa ruszy wkrótce. W czwartek dwudziestego siódmego marca stanowiska o wadze blisko dziewięciu ton. I przechodzimy do regionu Złotowa. Na początek Złotów, nasze miasto, bezpłatny dwutygodnik. Klaudia, oddając swój szpik, podaruje komuś życie, który obserwując decyzję Romana Runge, część radnych skwitowała brawami. W kuluarach mówili, że doceniają odwagę i honorowe postępowanie radnego z gminy i miasta Jastrowie. Po prawomocnym wyroku miejsce Romana Runge w Radzie Powiatu zająć mógłby dyrektor szkoły podstawowej w Jastrowiu Stanisław Nowicki. O tym pisze nam Łukasz Opłatek. Pamiętamy o prezydentowej. Maria Kaczyńska ma swoją tablicę w Złotowie. Niestety nie odsłonili jej ani Jarosław, ani Marta Kaczyńska. Prezes PiSu przysłał organizatorom akcji list. Tablica upamiętniająca dwuletni pobyt Marii Kaczyńskiej w Złotowie wisi na budynku numer dwadzieścia.
I myślę, że pod wpływem tego filmu i wiedzy,
Witam Państwa serdecznie. Przegląd prasy regionalnej. Łukasz Piosik. Dzisiaj gościem programu będzie Piotr Tomasz, a my tradycyjnie zaczynamy od Tygodnika Nowego i Ziemi Pilskiej.
którą otrzymał pan Pikulik, pan Pikulik zmienił zdanie i bardzo się cieszy z tego powodu.
Na okładce będzie województwo pilskie.
Jak pan wspomniał, pan Kamil Chronowski i pan zajęli się realizacją filmu, który mógłby pełnić właśnie taką rolę może bardziej edukacyjną, jeśli chodzi o mieszkańców naszego regionu, odnośnie tej wiedzy, która dotyczy pobytu pani Marii Kaczyńskiej.
To już przesądzone. Akcja S L D Polska razem czterdzieści dziewięć, zakładająca przywrócenie w kraju czterdziestu dziewięciu województw, nieoczekiwanie przyniosła skutek. Rząd jest za, parlament jest za, a obywatele tym bardziej. Najprawdopodobniej jeszcze przed jesiennymi wyborami samorządowymi powrócą stare, zdegradowane niegdyś województwa, w tym województwo pilskie.
Panie Piotrze, jak przebiegał ten proces docierania do tych ludzi, którzy mieli w poprzednich latach tych, tych właśnie z dzieciństwa pani Marii styczność z jej rodziną, z ojcem i osobiście z panią Marią?
Ile w tym prawdy, należałoby rozpatrzyć datę wydania gazety, ponieważ jest to pierwszego kwietnia. To zostawiam już widzom do oceny. Pat na Kossaka. Krzysztof Szewc. W dużej mierze osiągnęliśmy porozumienie.
To znaczy, na początku całej akcji zwróciłem się do mieszkańców powiatu złotowskiego o pomoc w realizacji tego projektu i przedstawiłem, że jednym z pomysłów będzie realizacja filmu dotycząca pobytu tutaj pani Marii na tych ziemiach.
Natomiast przedsiębiorcy to kłamstwo. Nie odstąpimy od swoich postulatów. Wszyscy są zgodni tylko w jednej kwestii. Modernizacja Kossaka jest konieczna. Spór dotyczy układu komunikacyjnego. Zarówno zwolennicy, jak i przeciwnicy jednokierunkowego wariantu uparcie bronią swoich akcji.
I dzięki temu zgłosiło się do nas kilka osób, które miały znajomych, bądź, bądź same znały Byli, byli przedstawicielami rodziny i tak dalej, i tak dalej.
Na jeszcze dwukierunkowej ulicy Kossaka w Pile wciąż patowa sytuacja. Obie strony konfliktu walczą na argumenty. Twór Że jeden kierunek od skrzyżowania z ulicą Olimpijczyków do Alei Powstańców Wielkopolskich jest, jak twierdzą przedsiębiorcy, komunikacyjnym niewypałem, który oznacza początek ich końca.
I poprzez te osoby nawiązaliśmy kontakt z kilkoma osobami. Do filmu wybraliśmy pięć osób, natomiast nie są to jedyne osoby, które w swoim życiu zetknęły się z panią prezydent.
Albo, o czym przekonują mieszkańcy i włodarze miasta, że jest to najlepsze rozwiązanie,
Jakie argumenty rzeczywiście przeważyły nad tym, tą decyzją, że tak, że, że właśnie tutaj, tu w Złotowie powinno takie upamiętnienie pani Marii poprzez tą tablicę być, mimo krótkiego pobytu, bo to zarzucało przede wszystkim to, to, to.
nawet właściciele firm będą zadowoleni. O tym więcej w Ziemi Pilskiej na stronie siódmej. Tyle jeśli chodzi o ziemię pilską. Przechodzimy do Nowin Wągrowieckich. Jest zgoda.